Hej Wam, ja jestem Puchacz i tak dobrze przeczytaliście w tytule filmiku, to będzie podsumowanie maja. E, ten kawałek w tym momencie nagrywam. E, dlaczego patrzę na zegarek, jak chciałam powiedzieć datę? <laughs> trzynastego września w piątek już e, ogólnie to podsumowanie maja, które było nagrywane pierwszego czerwca, mam już prawie zmontowane, jeszcze tam jakieś tam szczegóły muszę tam dociąć, dorobić, ale generalnie filmik niedługo będzie skończony, ale stwierdziłam, że może jednak po dosyć długiej przerwie najpierw z wami się przywitam i wtedy wiecie podsumowanie maja. Dlatego hej, witam się. Wakacje były. Było bardzo fajnie, w większości. Oprócz wyjazdów miałam jeszcze praktyki, dlatego to też jakoś tak wyszło, ale wracam. Zobaczymy na jak długo, ale wracam. Dlatego, jeżeli jesteście ciekawi, co przeczytałam w maju, to zapraszam do oglądania. Tada! Pierwszą rzeczą, jaką przeczytałam, był o dziwo komiks, który nabyłam na Pyrkonie. Spokojnie vlog i book haul z Pyrkonu jeszcze wjedzie na kanał, także będziecie mogli wtedy przekonać się, w jaki sposób w ogóle zdobyłam ten komiks. A w tym momencie muszę wam po prostu powiedzieć, że go przeczytałam. Ale cały czas nie powiedziałam tytułu, prawda? Prawda. Jest to Deadly Class od Remendera, Craiga i Loughridge'a, powiedzmy, że tak. Jak widzicie, tutaj mam okładkę serialową. Odpowiadając na wasze pytanie, serialu nie oglądałam, więc nie wiem, jak on wypadł w stosunku do tego komiksu. Z tyłu jest pokazane, jak ta okładka powinna wyglądać, a przynajmniej jak wygląda w naszym wydaniu w nie serialowej wersji, tylko że tam jest niebieska, a nie różowa. Deadly Class opowiada o nastolatku imieniem Marcus, który jest sierotą, był w sierocińcu, ale stwierdził, że ma tego wszystkiego dość, uciekł stamtąd i od wtedy stał się bezdomny. I w takim stanie właśnie go poznajemy. Nie da się ukryć, że to nie jest komfortowa sytuacja dla czternastolatka, bo tak, Marcus ma tylko czternaście lat i pewnego dnia dostaje niepowtarzalną propozycję dostania się do szkoły zabójców. Jak możecie się spodziewać, Marcus do niej dołącza, ponieważ no druga perspektywa to po prostu umieranie na ulicy, więc jednak wybrał to. Nie ma nic metaforycznego w nazwie Szkoła Zabójców. To jest po prostu akademia, w której uczą dzieci zabijać. Oczywiście, żeby później wykorzystywać ich umiejętności w bitwie najróżniejszych gangów, w zamachach stanu, po prostu we wszystkim, co tylko szefowie będą chcieli. Po opisie fabuły już wiemy, że nie zapowiada się kolorowo Jednak, mimo że ja to wszystko wiedziałam, wiedziałam, o co będzie w tym chodziło, to nie spodziewałam się intensywności, z jaką to wszystko było przedstawione. Deadly Class jest do szpiku kości brutalne, smutne, dołujące, wręcz depresyjne i to wywarło na mnie wrażenie, że tego chyba jest za dużo. W sensie, ile można dawać tym bohaterom na barki, ile oni muszą przeżyć tych totalnie W tych totalnie abstrakcyjnych sytuacjach, to jest po prostu nie do pomyślenia. Dlatego uprzedzam Was, jeżeli będziecie chcieli sięgnąć po ten komiks, ponieważ jest naprawdę mocny. Przynajmniej wiecie, na moją miarę, bo dla Was może coś prawie nie być mocne, a dla mnie jest. Ale no na pewno nie polecam tego jeszcze dosyć niewinnym, powiedzmy trzynasto-czternastoletnim dziewczynom, to na pewno nie. Mimo że on jest właśnie o czternastolatkach i to tym bardziej mnie w tym wszystkim dołuje, ponieważ młodzież w takim wieku nie powinna doświadczać tego wszystkiego na własnej skórze. A jest tam wszystko: seks, narkotyki, papierosy, alkohol, przemoc zarówno fizyczna, jak i psychiczna i to wszystko nadaje temu komiksowi tyle okrucieństwa. I ja po przeczytaniu tego komiksu stwierdziłam, że to jest za dużo na tych bohaterów. Miałam wrażenie, że to jest zdecydowanie za bardzo wypaczone, po czym przeczytałam podziękowania, w których wypowiada się Rick Remender a propos właśnie tego, co działo się w jego życiu. Wiadomo, że nie przeżył podobnych przygód jak postaci z tego komiksu, aczkolwiek zdecydowanie udało mu się doświadczyć brutalności naszego świata, tej jakby najgorszej jego części, i przez to stwierdził, że chce to odwzorować właśnie w tym komiksie, z pomocą też paru innych twórców, no ale pomysł był głównie jego. I to jest właśnie poniekąd odwzorowanie jego nastoletnich lat. Oczywiście dużo bardziej wypaczone niż w rzeczywistości, ale jednak. To jest naprawdę bardzo przykre, że musiał tyle doświadczyć w swoim życiu, żeby później wymyślać takie rzeczy, ale możliwe, że przez to odczuwa jakąś ulgę. Nie wiem, musiałabym jeszcze pooglądać jakieś wywiady z nim w roli głównej, to może wtedy dowiedziałabym się czegoś więcej, a na razie po prostu jestem pod wrażeniem, że pomimo jakichś tam traum musiał się zmierzyć z tematem i zrobił to w niepowtarzalny sposób. Z tego powodu, że to jest komiks, to oczywiście muszę Wam powiedzieć, jak mi się podobały rysunki. Ja się nie znam na komiksach. To jest tak naprawdę jeden z pierwszych, które przeczytałam w życiu w całości, dlatego nie będę się jakoś specjalnie rozgadywać o rodzaju kreski, jaka była użyta w danych scenach i tak dalej, bo po prostu się na tym nie znam. Powiem Wam tylko to, co umiem, a mianowicie to, że bardzo podobała mi się kolorystyka. Jakby, ja nie wiem, czy takie zabiegi kolorystyczne są używane w innych komiksach, bo jak już ustaliliśmy, nie widziałam ich dużo. Aczkolwiek bardzo podoba mi się to, że Prawie każda, że tak powiem, plansza ma swoją gamę kolorystyczną i to naprawdę bardzo mi się podobało. Jeśli chodzi o sam rysunek, to miał lepsze i gorsze momenty. W sensie przynajmniej dla mnie, zresztą ja bym lepiej nie narysowała, także i tak, i tak jest super, nie? Ale ogólnie w niektórych sytuacjach po prostu, nie wiem, twarze bohaterów, ich sylwetki mi się po prostu bardziej podobały, a w innych sytuacjach mniej. Nie wiem, od czego to zależy, prawdopodobnie po prostu od rodzaju danej sytuacji. Jeżeli miała być bardziej brutalna, to też powiedzmy trochę bardziej brutalna była kreska i może po prostu o to chodziło, ale po prostu miałam takie odczucie. Ogólnie nie wiem, czy ten komiks mam wam polecać, czy nie, ze względu właśnie na całokształt mojego odczucia względem niego. Oczywiście, jeżeli chcecie, jeżeli jesteście zainteresowani tą tematyką, to jak najbardziej go przeczytajcie i właśnie wyróbcie po prostu sobie własną opinię. Do tego jak najbardziej zachęcam. Odradzam właśnie, jak już wcześniej mówiłam, ten komiks młodszym osobom, ale jeżeli jesteście uodpornieni na całą brutalność tego świata, to jak najbardziej możecie go przeczytać i możliwe, że będziecie się nieźle bawić, chociaż kto wie. Ja osobiście daję Deadly Class hmm, siedem na dziesięć i szczerze nie wiem, czy będę sięgać po następne części. Możliwe, że jak będę na jakichś targach czy na czymś i zobaczę drugą część gotową do kupienia, to ją kupię, ale do tamtego czasu raczej się z nim wstrzymam. Pierwszą książką, jaką dokończyłam w maju, jest Wieża Świtu od Sary J. Maas. Bardzo dużo mówiłam Wam o niej w podsumowaniu. Bardzo dużo mówiłam Wam o niej zarówno w podsumowaniu Bardzo dużo mówiłam Wam o niej zarówno w podsumowaniu kwietnia, jak i w Tom Topple Readathonie. Druga część prawdopodobnie pojawi się wkrótce, ale ze mną nigdy nie wiadomo, kiedy jest wkrótce. W każdym razie tam na pewno sporo o niej mówię, dlatego nie będę się tutaj specjalnie rozwodzić, ponieważ w maju no, przeczytałam po prostu końcówkę, jaka mi została. Ale ogólnie powiem, że jest to tom piąty i pół Szklanego Tronu, tak. Taka tam nowelka i opowiada ona o przygodach Chaola na nowym kontynencie. Bardzo mi się podobał nowy świat wykreowany przez Sarah J. Maas. Bardzo utożsamiałam się z nowo poznaną bohaterką, czyli Irene, ponieważ była uzdrowicielką. Ogólnie świetnie się na niej bawiłam, dlatego daję jej dziewięć na dziesięć. Następną książkę dokończyłam dzisiaj, czyli pierwszego czerwca, dlatego jeszcze zaliczę ją do maja. Jest to Pieśń jutra od Samanthy Shannon. Jest to też trzecia część serii Czasu Żniw i właśnie z tego powodu, że to jest trzecia część, znowu nie mogę Wam o niej dużo powiedzieć. Jest ona o początkach rewolucji, do której uparcie dąży Paige Mahoney. W tej części duży nacisk kładzie się na politykę, ale jednocześnie nie brakuje w niej akcji. Miejsce akcji nie ogranicza się do jednego miasta, jakim w pierwszej części był Sheol Oxford, tak w drugiej części był Londyn.
Tak tutaj mamy kilka miast, które naprawdę były bardzo ciekawie ukazane. Bardzo mi się podobała, jestem zaintrygowana tym, co będzie dalej w następnych częściach, ponieważ Samantha Shannon zaskakuje nas coraz to bardziej i bardziej. Dlatego też Pieśń jutra daje dziewięć na dziesięć. Książką, którą już wcześniej czytałam i cały czas czytam i nie zabrnęłam znowu dosyć daleko, jest Radio Silence od Alice Oseman. Już Wam mówiłam, o czym ona jest w poprzednim podsumowaniu dosyć dokładnie, dlatego teraz nie będę tego powtarzać jeszcze raz. W każdym razie maj miał być miesiącem, w którym w końcu ją dokończę. Jednak tak się oczywiście nie stało. Dlatego teraz stawiam po prostu na czerwiec i mam wrażenie, że jak już skończę angielski i nie będę musiała zapisywać słówek, których nie znam, bo to jest moja dodatkowa praca, to to mi pójdzie dużo szybciej, a przez to to aż mi się, mimo że jest świetna, to aż momentami nie chcę tego czytać, bo mam perspektywę, że nie mogę usiąść do niej po prostu tak i ją czytać, tylko muszę wziąć od razu zeszyt i zapisywać każde pojedyncze słówko. Co prawda ich nie ma jakoś dużo, bo nie jest napisana trudnym językiem, ale i tak po prostu mi się nie chce tego robić. Ostatnią książką, którą Wam pokażę, jest Cień i kość od Leigh Bardugo. Czytam ją razem z Karoliną z Another Pony, dlatego pozdrawiam Cię, Karolina, serdecznie. Jesteśmy w tym momencie już za połową, dlatego niedługo skończymy tą całą historię, a w zasadzie po prostu jej pierwszą część. Powiem Wam, że mi się podoba. W sensie nie jakoś nadzwyczajnie, ale ogólnie czerpię przyjemność z jej czytania i właśnie komentowania jej z Karolą. I powiem Wam szczerze, że zanim ją zaczęłam, to bardzo dużo się oczywiście nasłuchałam zarówno o serii Grisha, jak i Szóstce Wron i Królestwie Kanciarzy, ale w sumie nie miałam bladego pojęcia, kim są Griszowie i jak w ogóle ten cały świat działa i o co w nim chodzi. Nie miałam pojęcia, absolutnie. Dlatego teraz trochę się tym z Wami podzielę. Cień i kość dzieje się w świecie zupełnie fantastycznym, trochę opartym na rosyjskiej mitologii. Dobra, może nie mitologii, ale jest oparta na właśnie takim klimacie typowo ruskim, rosyjskim. Nie do końca zawsze wiem, które pojęcie jest tym prawidłowym, a może oba są. Taka ciekawostka, że na okładce jest tutaj napisane w cyrylicy właśnie cień i kość jakby po polsku. Na takiej zasadzie, że jak ktoś zna cyrylicę, to ja pokazałam na przykład moim rodzicom ten napis i oni umieli odczytać, co tu jest napisane, tylko jakby, że cień i kość ma te zmiękczenia, to oni to przeczytali jakoś cen i kost i tak nie wiedzieli, o co chodzi, a później wam powiedziałam, no zobaczcie, to jest tytuł i oni, a okej, pasuje. <laughs> I to jest naprawdę bardzo ciekawy zabieg, ale wracając do tego, o czym ona jest, to opowiada o Ainie, która jest kartografką i razem ze swoim przyjacielem Malem, który jest tropicielem, i w ogóle z całą jakąś tam wielką brygadą wielu ludzi, próbują na początku przedrzeć się przez tak zwaną fałdę cienia, która ciągnie się przez część państwa i przez to oddziela jedną stronę od drugiej. Co oczywiście nie wpływa dobrze na gospodarkę Rawki, ponieważ no, dwie części kraju są oddzielone i nie ma pomiędzy nimi żadnego połączenia, przez co najróżniejsze surowce, najróżniejsza żywność jest po prostu raczej zablokowana z jednej strony na konkretnej części. Podczas tej przeprawy okazuje się, że Alina ma niespotykany dar, o którym mówiono w ogóle wcześniej tylko w legendach. Podczas tej przeprawy okazuje się, że Alina ma niespotykany dar, o którym mówiono w ogóle wcześniej tylko w legendach i staje się ona nadzieją dla całej Rawki, bo tak właśnie nazywa się to państwo, na pozbycie się fałdy cienia. Jednak ten jej dar na razie jest w ogóle niewyszkolony i na razie zupełnie się do tego nie nadaje, dlatego Darkling, który jest postacią tylko trochę wyżej od króla, postanawia ją przygarnąć i rozwinąć jej talent. Na razie to wszystko tutaj się rozwija, zostajemy zapoznani dosyć dokładnie z tym światem tutaj przedstawionym, ponieważ to, co powiedziałam, to tak naprawdę tylko ułamek z tego, co tam się znajduje i jakie moce w ogóle tak zwani Griszowie mają. Przez to wszystko książka ma klimat dosyć magiczny, trochę taki baśniowy. I to mi się w niej całkiem podoba, jeżeli chodzi o naszą główną bohaterkę Alinę. Ona na początku ma takie wyparcie tego, kim jest i jakby nie może dopuścić do tego, że ona też jest specjalna, a właśnie jeszcze specjalniejsza, jeszcze lepsza, jeszcze bardziej wyjątkowa niż wszyscy inni Griszowie. To, to mnie trochę w niej wkurzało, no ale w sumie no nic dziwnego, że była zdziwiona tym wszystkim, co się wokół niej działo, więc wybaczam, ale jestem ciekawa, jak mój stosunek do niej będzie się rozwijał w ciągu no, następnych paru książek. Myślę, że na spokojnie w następnym podsumowaniu przedstawię Wam, co sądzę o końcówce i jak ją w całokształcie oceniam. I to wszystkie książki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Ogólnie prezentują się tak, no ale wiadomo, że nie wszystko z tego, co tu mam, przeczytałam, bo część też przeczytałam trochę wcześniej, a części jeszcze nie doczytałam. Ogólnie maj uważam za całkiem dobry czytelniczo miesiąc. Co prawda w maju, jak i teraz, mam bardzo dużo praktyk, dlatego w czerwcu moje czytelnicze wyniki mogą być jeszcze mniejsze, mimo że nie chciałabym tego. Jak zapewne zauważyliście, na moim kanale pojawiają się omówienia nowych odcinków The Hundred i naprawdę bardzo dużo zajmuje mi czasu tego nagranie, w ogóle wcześniej jeszcze spisanie myśli.
Zmontowanie i szczególnie dodanie zdjęć już do tego zmontowanego obrazu, że tak powiem. Dlatego niestety to wpływa na ilość mojego czytania, ale bardzo mi się jednocześnie podoba, więc wiecie, coś za coś. Jeśli podobał Wam się ten filmik, dajcie mi kciuka w górę, a jeżeli chcecie zostać na dłużej, to możecie zasubskrybować ten kanał. Wszystkie social media są w opisie na dole, a teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna, do zobaczenia, pa!